Cześć Wam. Dzisiaj wyznaczyłem sobie zadanie znalezienia jakichś fragmentów skrzemieniałego drewna. No i zobaczcie. Pierwszy okaz dnia dzisiejszego został zlokalizowany. Ładne, jasne ubarwienie. Najczęściej zdarza się takie ciemniejsze, brązowawe. Wsadzimy go później do wody. Przyjrzymy mu się dokładniej. O ile nie ucieknę z tego miejsca, nie poddam się atakującym mnie non-stopa mrówkom. Czuję się w tym miejscu, jakbym dosłownie chodził po, po mrowisku. Tyle jest tutaj mrówek, a to... Zobaczcie na to. Czy to jest agat? Dokładnie. Znalazłem również agata. Zdarza ich się tutaj nie za wiele, także są one dużą rzadkością i ciekawostką. Ok, to też zabieram. Namoczymy to później w wodzie, żeby zobaczyć, jak to wygląda na mokro. A w tym miejscu mam chyba jeszcze jedno trafienie. Jest to ten oto kawałek. Raczej tak. Jak widzicie, ten okaz już jest ciemniejszy. To wszystko oczywiście później postaram się namoczyć w wodzie i pokazać wam, jak one wyglądają. A to, o czym mówiłem, że atakują mnie mrówki, zobaczcie. Praktycznie gdzie nie postawię nogę, za chwilę na swojej kończynie mam kilka takich mrówek. Ten kamyczek zainteresował mnie bardzo ze względu na swoją strukturę. <laughs> Tego dzisiaj nie planowałem znaleźć. Zobaczcie, tak wygląda z tej strony, a tak wygląda z drugiej strony. Troszkę go oczyszczę i za chwilkę powiem wam, co to jest. Mam nadzieję, że widać właśnie w tej chwili. Jest to przekrój poprzeczny przez koralowca, skrzemieniałego koralowca. Piękna i stosunkowo rzadka sprawa. A rozmiar tego okazu, no jak widzicie, Mieści się praktycznie cały w mojej dłoni, a nawet poza nią wychodzi. No jest to duży okaz. Jeden z największych, jakie znalazłem. Super, kamyczek ląduje do plecaka. Równie ciekawe potrafią być tutaj krzemienie. To, co wam w tej chwili pokazuję, jest to odcisk muszelki małży. Widywałem ładniejsze, jednak uwieczniam to ze względu na to, że jest to pierwsze takie trafienie dzisiaj. Skrzemieniałe drewno. Okaz numer trzy. Za chwileczkę go wydobędę, ale przyjrzę mu się tutaj w promieniach słońca. Przyleciała sroka i... Nie, to mewa, sorry, wrzeszczy nade mną. Przypuszczam, że będzie to rodzaj drewna iglastego. Przyjrzymy mu się dokładniej po umyciu. Jeszcze jeden fragment skrzemieniałego drewna. Raczej tak. Ale sprawdzimy dokładnie po namoczeniu. I agacik numer dwa. Zobaczcie na jego kolor, na piękny zielony kolor. W środku wypełniony jest kwarcem, miejscami nawet to krystalizuje. Super okaz. Wziąłem kamienia, bo spodobał mi się jego kolor. Myślałem, że to jakiś zwykły krzemień, ale po namoczeniu widzicie sami, piękny agat. Kolejny fragment skrzemieniałego drewna, rozłupany na pół, ale za to przynajmniej uwidocznił swoją dokładną strukturę. Super. Zdaje się, że wyjadę dzisiaj stąd z pełnym plecakiem. Wracając jeszcze do samych krzemieni, o których mówiłem, może nie zawsze biorąc do ręki jakiegoś kamienia e, trafnie go określę. Dla mnie większość e, krzemionek, kamieni krzemionkowych, e, potocznie na nie mówię po prostu krzemienie, chociaż tak szczerze mówiąc można by powiedzieć, że rodzaj Krzemieni jest naprawdę dużo. Tutaj głównie chodzi o sam chalcedon czy krzemionkę. A tutaj następny fragmencik drewna. <laughs> Super. Eee, mamy tu różnego rodzaju chalcedony, jaspisy, mokaity, wiele, wiele innych odmian skał krzemionkowych. Także nie sugerujcie się zawsze tym, co mówię. Dla mnie ogólnikowo można na nie mówić krzemienie. Mimo tego, że nie zawsze jest to zwykły krzemień. No zobaczcie, sam nie wierzę. Znowu skrzemieniałe drewno. Mam nadzieję, że po namoczeniu tych okazów uwidocznią się ich najciekawsze cechy, które będę mógł śmiało Wam zaprezentować. Natomiast jeżeli chodzi o rodzaje skał, które tutaj można znaleźć, no naprawdę jest tutaj praktycznie wszystkiego pod dostatkiem. Zobaczcie, chyba mam znowu drewno. No jasne. Tak? Czy nie? Raczej tak. Znajdziemy tutaj od granitów, piaskowców, porfirów, kwarcytów, amfibolitów, no praktycznie wszystko, co można spotkać na terenie zarówno naszego kraju, jak i nie tylko. No nie wierzę sam sobie, patrzcie. Znowu drewno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kawałków w przeciągu kilku minut e, gadania do telefonu. Przypuszczam, że wiek holoceński. Już nie wiem, który to okaz z rzędu. Zobaczcie, tutaj jest nawet zachowana struktura przekroju poprzecznego. Widoczne promienie rdzeniowe, być może nawet jest tutaj fragment rdzenia. Piękny okaz do namoczenia. Nie powiem Wam dokładnie, gdzie się znajduje. Najczęściej miejsce to jest opisywane jako Kotlina Raciborska. A ja wracam do swoich kawałków drewna. A to co?
Ciągle tak chodzę z pochyloną głową, wpatrując się w te kamienie i moje nozdrza tutaj co chwilę trafia taki przyjemny zapach. Jak się okazuje, znalazłem się tutaj zaraz pod pięknym okazem czeremchy. Przy okazji polecam wam to drzewko, ze względu na to, że liście, jak i kwiaty tej rośliny odstraszają wszelkie owady, kleszcze, komary, muchy. Jak się okazuje, najprawdopodobniej również mrówki, bo chodząc akurat w tym miejscu jakoś mnie nie obchodzą. Jeżeli tylko wyjdę kawałek dalej, moje nogi są calutkie w mrówkach. Oczywiście mówiąc o skałach, mam tutaj na myśli kamienie, które wam ciągle pokazuję. Są to kamienie w formie otoczaków, narzutniaków. A tutaj mam nawet fragment węgla, co też od czasu do czasu można w tych osadach znaleźć. Zdarzają się również e, odciski flory karbońskiej, bo węgiel tutaj spotykany pochodzi właśnie z okresu karbonu. Inne kamienie, jak granity, jak porfiry, potrafią być dużo starsze, a najmłodsze o, osady czy kamienie, jakie tutaj można trafić, to, to już z okresu holocenu. Widzicie te mrówki? No jest tutaj ich multum. Może nie tyle co w samym mrowisku, ale naprawdę jest ich tutaj dużo. Lata temu, gdy byłem tutaj ostatni raz, nie było ich. A przynajmniej nie w takich ilościach. Zobaczcie. Kolejna bardzo fajna rzecz. Nie jest to skrzemieniałe drewno. Jak się nie mylę, jest to mm, forma jaspisu pasiastego. Też bardzo piękne i przyjemne kamyczki. Także go zabieram ze względu na to, że naprawdę jest bardzo przyzwoity. Również jeżeli chodzi o minerały, można tutaj od czasu do czasu spotkać naprawdę coś fajnego, chociaż na pewno nie aż tak spektakularnego jak w miejscach typowych wystąpień minerałów i kryształów. W tym miejscu pokazuję Wam jakieś amfibolity, najprawdopodobniej hornoblenda.
Tak właśnie mienią się te blaszane, płaskie kryształki. Kolejny piękny, niesamowity okaz. Możliwe, że będzie to coś e, z rodzaju psaronius, czyli jakiejś palmy. Będę to musiał umyć i dokładnie sprawdzić. Przypuszczam, że kolejny koralowiec albo drewno. Raczej koralowiec do umycia. Rozpoznanie skamieniałego drewna może nie jest tak łatwe, chociaż są ludzie, którzy rozpoznają je bez mniejszego problemu. Jednak aby dojść do tego stopnia, no uważam, że potrzeba dosyć dużego czasu, praktyk, obeznania ze skamieniałym drewnem i tak dalej. Mi została jeszcze jedna hałdka do sprawdzenia. I tutaj jeszcze kilka takich drobniejszych. Także jak coś znajdę, to oczywiście Wam zaprezentuję. Jest kolejne trafienie. Tym razem kamień znajduje się w drodze. O, fajny, niewielki fragment skrzemieniałego drewna. Jeszcze jeden fragment drewna. Dzisiejsze łowy są naprawdę udane. Dawno nie doświadczyłem aż tylu znalezisk. Ok, więc zróbmy małe podsumowanie. To jest ten jaspis pasiasty, o którym Wam kilkukrotnie wspominałem. Po namoczeniu nabiera on kolorów i odpowiedniego uroku. Także z takich kamieni też często wytwarza się biżuterię. Tutaj jeszcze raz ten koralowiec, którego Wam pokazywałem na samym początku. Zobaczcie, po namoczeniu naprawdę jest piękny. Widać jego dokładną budowę, dokładną strukturę. To jest jego przekrój poprzeczny.
Przekrój wzdłużny. Super okaz. Jestem z niego dumny. To jest ten fragment skamieniałego drewna, także w przekroju poprzecznym, z widocznymi promieniami rdzeniowymi, ze słojami. Niestety rdzeń tutaj się nie zachował, ale mimo wszystko okaz jest naprawdę piękny, warty przecięcia i wyszlifowania. Najbardziej płaski okaz skamieniałego drewna, jaki dzisiaj znalazłem. Zobaczcie, praktycznie niczym malutka deseczka, ale takie właśnie kamyczki są bardzo przyjemne. Także widoczna struktura budowy. Super. I jeszcze raz pora na mojego najładniejszego dzisiejszego dnia agata. Zobaczcie, bardzo śliczny. Pomyliłem się. To jest ten najładniejszy agat, jaki dzisiaj znalazłem. Super okaz. I widoczne kryształki kwarcu w jego wnętrzu. Dwa kolejne fragmenty drewna. To już są takie najbardziej typowe, charakterystyczne kawałki drewna dla tego regionu, jak i dla regionu Opolszczyzny. Kawałek pęknięty, ale również bardzo ciekawy, z ciekawą kolorystycznie strukturą. I jeszcze jeden, który przypuszczam byłby bardzo podobny po przecięciu. Na wszystkich tych kamyczkach doskonale widzimy strukturę drewna. Jeżeli ktoś, kto chciałby zająć się poszukiwaniami takich hmm, minerałów, skamielin, kamieni półszlachetnych, to warto się przyjrzeć temu, co pokazuję, i wykorzystać to w przyszłości na swoich poszukiwaniach. Ten jest taki trochę nietypowy. Ma dosyć słabo zachowane struktury budowy drewna, jednak Idzie tutaj je dojrzeć. Także mineralizacja postąpiła tutaj dosyć drastycznie i spowodowała częstowe zaniknięcie cech budowy drewna. Następny fragment drewna, także z cechami już troszeczkę, przynajmniej częściowo zanikniętymi, zwłaszcza jeżeli chodzi o przekrój poprzeczny, bo wzdłużny jest tutaj widoczny dosyć dobrze. A tutaj nie mam stuprocentowej pewności, czy jest to drewno, czy jest to jednak coś innego. Raczej nie ma cech typowych dla skrzemieniałego drewna, bardziej właśnie dla takiego jaspisu pasiastego, lecz jest on tutaj totalnie zmieniony, także nawet nie zdziwiłbym się, gdyby to był jakiś fragment skrzemieniałego bądź zjaspisowanego drewna, miejscami nawet zagatyzowanego. No, bardzo interesujący przypadek. A tutaj też ładny kawałek. Zobaczcie, są doskonale widoczne cechy zarówno i przekroju poprzecznego, jak i wzdłużnego. Jakiś rodzaj drewna iglastego. I ostatni już skromny, niewielki kawałek. A tutaj podsumowanie moich dzisiejszych łowów, zbiorów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście kawałków skrzemieniałego drewna. Dwa fragmenty e, koralowców, skrzemieniałych koralowców. Dwa śliczne agaty. Trzeci prawdopodobnie także tutaj tworzą się w nim niewielkie agaciki. No i ładny okaz jaspisu pasiastego. Także no zobaczcie sobie sami, kilka kilo w plecaku i na moich półkach dzisiaj ląduje. A tu jeszcze raz widok miejsca, w którym jestem.